It's easy to set a young heart on.
Witajcie na kanale Tost Gry i dzisiaj przedstawię wam, jak zrobić niewidzialną zapadnię. Do zbudowania tego mechanizmu będziecie potrzebować trzech tłoków, dwóch czerwonych pochodni, przekaźnika, trochę czerwonego proszku i paru bloków według własnego uznania. Aby zrobić ten mechanizm, podążajcie za moimi instrukcjami. Jak widzicie, mechanizm już działa. Jeżeli podobał wam się film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Dzięki!